Siemaneczko, siemaneczko, witamy, nowy dzionek, wtoreczek, dzień wolny, a jak jest dzień wolny, to jest piękna, słoneczna pogoda, no jakby mogło być inaczej. Jest fajnie, jest cieplutko, a dla nas jak zawsze robota. Musimy tutaj być, czy chcemy, czy nie chcemy, to i tak to musimy być. No super, <laughs> nie ma to tamto. Ze względu na to, że była pogoda, to spaliśmy zdecydowanie dłużej, w domu zostaliśmy, trochę później przyjechaliśmy, bo musimy przygotowywać rzeczy na jutro. Na jutro przygotowuję ciasto oczy carycy i ciasto czekoladowe tiramisu. No, a jeszcze dzisiaj się trafiło, że dzisiaj trafiło nam się zamówienie. Dzisiaj dzwonili ze szkoły i złożyli zamówienie na czwartek, które z chęcią przyjęliśmy. I okazało się, że zamówienie jest na czwartek ten za 2 dni, a nie czwartek za tydzień. O, bądź, także mam trochę roboty jutro, będę miał. O, biszkopcik na tiramisu jest gotowy. Piecek daje znać, żeby wyciągnąć biszkopcik. I elegancko. Co więcej mogę powiedzieć, no wczoraj była taka lipna pogoda, więc nie zostaliśmy na noc w Busan. A dzisiaj się budzimy rano, słoneczko, fajnie, kurde. Ale nic. Wczoraj byliśmy też w sklepie i znaleźliśmy krówki. Polskie krówki z firmy Pokój. Jak widzimy, krówka mleczna. Można znaleźć w iMarcie, iMart Trader, taki duży iMart dla małych biznesów. No, tam wszystko jest też w takich wielkich pakach. Takie coś jak Makro, jak Costco w Korei, tylko że do tego iMartu sobie można każdy tam wejść, nie trzeba karty żadnej sobie wyrabiać i tam można znaleźć polskie krówki mleczne. Jeszcze miały być ciastka z firmy Tago. No nie znaleźliśmy ich tam, niestety nie było, może źle szukaliśmy, też byliśmy już zmęczeni tym wszystkimi chodzeniami po tych sklepach, a następnym razem może się przyjdziemy. Także co? You wanna say something to the Polish subscribers? How you feel today? Your day off?
Wszystkiego najlepszego.
<laughs> O, tak. Macie życzenia od mojej żony, wszystkiego najlepszego, żeby wam ten dzionek pięknie się składał. A ja co? No nic, no nic, idę piokę ciasta. Coś miałem powiedzieć i zapomniałem.
Ale to nieważne, dobra. Idę przygotowywać, a potem pokażę, co się dzieje dalej. No, <laughs> nic, muszę wyciągać ten biszkopt i tak dalej, i tak dalej. A, i przypomniało mi się, co miałem powiedzieć. Dzisiaj mieliśmy taką jedną małą telefon, historię, bo wcześniej sprzedawaliśmy też ciasto do takiej jednej kawiarni. Już od jakiegoś czasu tego nie robimy. I dzisiaj do nas zadzwonili. Dzisiaj do nas zadzwonili i nie uwierzycie, co nam powiedzieli w ogóle. Masakra jakaś. Rozbroiło mnie to w ogóle na części pierwsze. Dzwoni do nas ta kawiarnia, myśleliśmy, że znowu chcą jakieś zamówienie czy coś, bo dawno nie dzwonili, ni nic. I dzwonią i mówią do nas, że próbowali dzisiaj, nie wiem czy dzisiaj, czy wczoraj, próbowali sprzedać jedno z naszych ciast, ale strasznie z niego ciekło. Tak, ale co z niego ciekło i w ogóle jak próbowali sprzedać jedno z naszych ciast, jak ostatnio zamawiali jakieś 2 miesiące temu, to jak to w ogóle, o co chodzi? Ale co ciekło? No takie było ciasto jedno i tam tłumaczą, które, nie? Że strasznie nam ciekło i to nie za bardzo do klientów, ale my mówimy, ale chwila, moment, przecież wy zamawialiście od nas jakieś 2 miesiące temu, o czym wy mówicie, o jakim cieście? No i oni mówią, takie ciasto z galaretką, ten, na górze, pomarańczowe, wiesz, my od razu wiemy, że to chodziło o sernik, sernik, który jest robiony na zimno, z galaretką. I tam w środku są pomarańcze, orzechy i tak, takie dalej. No mówiłem, ale jak to w ogóle? Przecież te ciasto kupiliście od nas jakieś 2 miesiące temu i teraz chcieliście je sprzedać w ogóle. Nie rozumiem, o czym ty mówisz. No, bo my zamroziliśmy te ciasto i teraz odmroziliśmy i podczas odmrażania ono w ogóle zaczyna się rozpływać. No ale my mówimy, no ale chwila, przecież to ciasto nie jest do zamrażania, przecież w ogóle jak wy zamroziliście i teraz odmroziliście w ogóle, co to za jakiś pomysł w ogóle, nie? No bo tutaj w Korei bardzo często my po prostu zamrażamy ciasta na później i potem wykładamy je do sprzedania ludziom. No, a my mówimy, ale to ciasto przecież nie jest w ogóle do zamrażania, do zamrożenia. To ciasto było świeże i to było ciasto do sprzedania na teraz. Zamówiliście, zrobiliśmy wam świeże i wy powinniście je od razu sprzedawać, a nie zamrażać. No ale my zamroziliśmy i to ciasto nie jest dobre i nie powinniście nam takiego ciasta sprzedać. <laughs> My tak słuchamy, ale chwila, moment, no przecież chcecie nam powiedzieć, że to nasza wina, Że wy zamroziliście ciasto, ciasto, które nie jest do zamrożenia, bo ma galaretkę, ma owoce w środku i to jest sernik na zimno i macie do nas o to pretensje w ogóle, no głowa nam rozbroiło i że jak to, po 2 miesiącach oni do nas dzwonią, że z takim ciastem. No w ogóle, co to za pomysł, żeby ciasto z galaretką, z owocami w środku, ciasto sernik na zimno zamrozić i potem mieć pretensje, że podczas odmrażania, że się rozpływa. No pewnie, że się rozpływa, przecież to galaretka jest w ogóle, w środku są owoce takie jak pomarańcz, no oczywiście, że puszczą wodę, sok i będzie się rozpływać. Przecież to ser jest z żelatyną, żeby był stabilny, no to oczywiście, że się rozpłynie w ogóle, wiesz, taki pomysł, że dzwonią do nas z reklamacją, no. No i tyle, no i się nie dogadaliśmy, bo oni chcieli zamówić jakieś inne ciasta i powiedzieliśmy, że no chyba się nie dogadamy, że proszę do nas już nie dzwonić, bo my nie przyjmujemy od państwa już więcej zamówień, bo jak wy macie jakieś takie pomysły w ogóle do zamrażania, a potem odmrażacie i macie do nas pretensje, że ono nie jest takie, jakie było przed zamrożeniem, no to o czym my w ogóle rozmawiamy? O, i to miałem wam powiedzieć, taką małą historię. A dobra, a teraz ja wracam do robienia swojej roboty. <laughs> No i nie mam co więcej dzisiaj takiego nagrywać, zawalony robotą jestem, właśnie skończyłem kręcić chlebki, skończyłem tiramisu i teraz czekam, aż mi galaretka stężeje na oczy carycy i zawijam się do domu, ale trochę to potrwa, żeby ona stężała, więc pokażę wam nasz obiado kolację. Tak oto wygląda nasza obiado kolacja, żebereczka z ryżem, rzodkieweczką, <coughs> egg pudding i taki ale rosołek. Także zasiadamy, jemy. Mam nadzieję, że jak zjemy, to galaretka stężeje, będzie gotowa do wylania. Zakryć to kremem biszkoptem i do domu trzeba się zawijać, bo jest 7 już, no i taki dzień wolny, widzicie. Dzień wolny i 7 godzina, w domu będziemy gdzieś na 8. Zapewne jeszcze do sklepu i widzicie, życie się toczy. A jutro coś tam może się będzie więcej działo w sklepie, bo będzie otwarte, coś będzie, coś, ale nie wiem co. <laughs> Dobra, do juterka, elo.